Teraz prezentuję następnego gołąbka. Jest to gołąbek o numerze osiemdziesiąt trzy zero jeden. Jest to samiczka. Ojcem jej jest trzynasty lotnik w Polsce w kategorii D z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Gołąbek był również w drużynie, która wylatała mi jedenaste miejsce w Polsce w kategorii B w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ten sam samczyk w dziewiętnastym roku miał w A kategorii koeficjent jeden siedemdziesiąt dziewięć. W tym roku, przypuśćmy, jego córka jest najlepszą lotniczką oddziału, trzecią lotniczką okręgu. Miała na trzynaście wkładań dwanaście konkursów, tylko że szpicowo siadała, koeficjenty niskie, także, także wybitny gołąbek. Matką samiczki jest moja słynna dziewięćdziesiąt trzy czterdzieści pięć, też jedna z lepszych lotniczek, jakie kiedykolwiek w życiu miałem. Samica w drużynie, była w drużynie, która, kiedy byłem w, jedenasty w Polsce w kategorii B w dwa tysiące dziewiętnastym. Była również w drużynie w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy byłem trzynasty w Polsce w kategorii C. Także to jest linia gołębi, wyjątkowo linia gołębi u mnie na gołębniku. Jest ona córką mojej słynnej samicy rozpłodowej Gwiazdy. Także polecam wszystkim i zapraszam do aukcji. Dziękuję ślicznie.